Top 3 audycje radiowe, które budziły emocje w PRL-u. Fenomenem, który co lato jednoczył Polaków, było Lato z radiem, pełne słońca, konkursów i radosnej muzyki. Jego charakterystyczna czołówka, dźwięki morza i optymistyczny ton sprawiały, że audycja stała się nieodłącznym elementem wakacji na działkach, nad jeziorami i w górach. To był symbol beztroski i letniego rytuału całych rodzin. Ty, jaką melodię z audycji radiowej z tamtych lat nucisz do dziś? Napisz w komentarzu. Prawdziwą legendą była też lista przebojów programu trzeciego prowadzona przez Marka Niedźwieckiego. To dzięki niej młodzi ludzie poznawali zachodni rock i pop, a każda premiera była wydarzeniem. Walka o pierwsze miejsce na liście wyznaczała muzyczne trendy, a sobotnie notowanie słuchało się z wypiekami na twarzy w tysiącach domów. Nie sposób pominąć Radia Wolna Europa, które dawało Polakom dostęp do nieocenzurowanych informacji. Choć słuchanie było zakazane i zagłuszane, wielu ryzykowało, by usłyszeć prawdę o kraju i świecie. Dla wielu to radio było głosem wolności i nadziei w czasach propagandy.